O, tak! Uwielbiam zakupowe wyścigi.
Cóż, ja jestem najszybsza, nie macie szans.
O nie, ja pierwsza zdobędę wszystkie składniki, więc to ja wygram.
Do startu, gotowe, start!
Uczta niespodzianka.
Myku, myku, pełen koszyk! To bardzo miło z waszej strony, że przygotowujecie ucztę niespodziankę dla Miss Arbow. Więc jaki jest plan, Donatino?
Plan? Też coś. Mamy tylko dwie godziny, żeby przygotować ucztę. Musimy jak najprędzej zdobyć jak najwięcej jedzenia. Taki jest plan.
Czy nie sądzisz? No, dobra.
Muszę wziąć jedną, a może dwie? O nie, nie mam pojęcia. Czy mogę przerwać i zrobić listę zakupów?
Przecież to wy postanowiłyście urządzić sobie wyścigi, Jessie Cake. Nie masz czasu na...
Mam już wszystko. Czas na pik, pik, pik.
Wypraszam sobie. Jestem skanerem, nie żadnym pikaczem. Pik, pik, pik. Ah, chyba jednak jestem pikaczem.
Należą się dwie monety, złotko.
Jedna, dwie. Muszę lecieć. Nie mam czasu.
Au! Witamy, Miss Arbow.
Wybacz, Donatino. Czytałam właśnie listę składników tego szamponu. Co dziś planują Kindi Kids?
Robimy zakupowe wyścigi, a potem wymyślimy ucztę niespodziankę dla Miss Arbow. O-o, chyba nie powinnam tego mówić.
Czego, skarbie?
Właśnie, udawajmy, że nic ci nie powiedziałam.
Ale czego?
Świetne aktorstwo. Miłej zabawy przy krojeniu, Miss Arbow.
Uwaga, czas, stop! Zakupowe wyścigi dobiegły końca, a przygotowania do uczty zaczynają się właśnie teraz!
A czy możemy zrobić krótką przerwę przed kolejnym wyścigiem, żebyśmy lepiej...
O nie! Obrusowa góra zaraz wybuchnie.
Wiecie, co to znaczy? Podłoga to lawa.
Nasze stopy nie mogą dotykać podłogi.
Lawa zniknęła. Zajmijmy się ucztą.
Wiecie, niezbyt to ładne.
Okropieństwo! Chciałam, żebyśmy zrobiły coś miłego dla Miss Arbow, a wyszło nam z tego wielka klęska.
Może urządzanie wyścigów nie było dobrym pomysłem.
Peppermint ma rację. Myślałam tylko o tym, żeby wygrać. A to ma być pyszna uczta. Przepraszam, Jessie i Kate, skupiłam się na wyścigu.
Ja też, ale jeszcze możemy to naprawić. Pomożesz nam, Jessie Cake?
Gotowe do akcji? Zaczynamy! Będzie pysznie!
Wyszło przepięknie.
Dziękuję, że mi pomogłyście.
Dzięki, że nam pokazałaś, że czasem lepiej zwolnić i opracować plan.
I że praca zespołowa pomaga wygrać wyścig z czasem.
Okazało się, że to brokat w kleju. Dlatego pierwszym składnikiem jest klej. Ale zmyłka! <laughs>
Miss Arbow, mamy dla pani niespodziankę. Tutaj.
O, jakie to jest wspaniałe, Kindi Kids! Zrobiłyście to całkiem same?
Tak, dzięki temu, że Jessie Cake potrafi planować.
I nie przeszkodziła nam nawet zabawa w podłoga to lawa. Powiedziałaś zabawa!
Wiecie, co to znaczy? Czas na tańce!
Czas na tańce!
Nieważne, co teraz robicie, rozkołyście się razem z nami!
Pokręcicie głowami, pokręcimy głowami, zakręcicie nóżkami, zakręcimy nóżkami, pobujacie biodrami, pobujamy biodrami. My tańczymy i schodzimy do sukienusi. Zabawa!
Czy ty wiesz, jak się bawić?
Tak ja wiem, jak się bawić.
Czy ty wiesz, jak szaleć?
Tak ja wiem, jak szaleć. Tak ja wiem, jak szaleć. Zobaczycie, uwierzycie. Tak ja wiem, jak szaleć. Pa, pa, pa!